Dzisiaj około godzin 15:30 policjanci odebrali zgłoszenie z pogotowia o zdarzeniu na drodze krajowej nr 45 na obwodnicy Osowca. Według wstępnych ustaleń do zdarzenia doszło w ten sposób, że kierowca, 31-letni kierowca Skody, zjechał na przeciwny pas ruchu, gdzie zderzył się z Toyotą Avensis jadącą z naprzeciwka. W wyniku tego zdarzenia kierujący Skodą poniósł śmierć na miejscu, natomiast dwójka jego pasażerów, 31-letnia kobieta oraz dwumiesięczne dziecko, zostali przewiezieni do szpitala, podobnie jak kierowca i pasażerowie podróżujący Toyotą Avensis. W tej chwili mamy informację, że 4 osoby w wyniku tego zdarzenia odniosły obrażenia ciała. Droga w tej chwili jest zablokowana, policjanci kierują ruch na objazd, który jest prowadzony przez miejscowość Osowiec. Do czasu zakończenia oględzin miejsca zdarzenia, badania miejsca zdarzenia, droga będzie zablokowana, a policjanci będą kierowali ruchem.